No to jest pora na kawę.
<clears throat> No, chyba, ja już chyba piątą dzisiaj.
<clears throat> Ja drugą, trzecią w sumie.
No.
Wstawiłam takie owoce fajne, mieszankę taką fajną mam
Na co?
na kompot. No częściowo na kompot, a częściowo galaretkę z tego zrobimy.
Mhm.
<clears throat> Wyjęłam mięso, to co miałam wyjąć wczoraj, ale myślałam, że będzie gęś, ale w sumie wyjęłam chyba kaczkę. To będzie jutro.
Trup.
Co?
Drób.
Drób, tak. To jutro. A dzisiaj zrobimy kotlety <clears throat> i mam bataty jeszcze. To się je upiecze, dzieciaki chyba będą zadowolone.
Dobra, wiesz co, daj mi, bo to znowu jest pod słońce. Będzie nagrane jak tamten wczorajszy. No, wiesz który. O, teraz pewnie lepiej. Widać.
To już zaraz się wezmę za obiad, żeby mieć to już tak trochę z głowy, bo też bym sobie chętnie usiadła i już po prostu nie miała, wiesz...
Mhm. Wiem. A z dzieciorami już jesteśmy pokłóceni o to sprzątanie góry, czy jeszcze przyjdzie czas na mocniejsze pokłócenie?
Ale dlaczego się mam z nimi kłócić? No poszli sprzątać, nie wiem.
No, zachwyceni nie byli. Słyszałem.
Trudno, no.
Słucham?
Trudno. <laughs> Nie pierwszy raz, nie ostatni raz, nie? Nie wiem, no nie miałam czasu tam jeszcze iść, bo i pranie robiłam i coś tam na dole.
Mhm. Weź sprawdź później, czy znowu odkurzacza nie zapchali. Bo oni, wiesz, nie patrzą, co tam jest, wkładają i później nie ciągnie, bo wszystko leży w rurze.
Dobra.
Klocki, włosy, tam nie wiem, co tam jeszcze może leżeć, nie? Papierki
No. Może byśmy <clears throat> niedługo film sobie obejrzeli, ten co wczoraj przyznałam, bo w sumie nawet jednego odcinka nie dało rady obejrzeć.
i tak dalej. <clears throat> No, obejrzymy.
No i co, palimy dzisiaj w kominku?
Wszystkiego się naraz nie da zrobić, nie sądzę.
No nie mówię, że naraz, no.
Słucham? No już jest 15. Także tak.
Dobra, no to nie palmy.
No, jak mamy coś oglądać, no to po co palić tam, nie? A to <clears throat> nie takie hobby jeszcze trzeba przynieść przecież, no, ze schodów tamte. Pociąć je, bo nie mamy tych.
Trzeba w ogóle, to nie może tam leżeć, bo to tam po prostu wilgotnieje i się rozsypuje.
No ale ja to mówiłem już dawno, że tam nie może to leżeć.
No to co, miałam to wszystko do domu włożyć?
No ja tego nie zrobię, no sorry Gregory.
No ale gdzie mam to schować? Do piwnicy to znosić?
Nie, no choćby tutaj.
Już tych paczek jest tam jeszcze bardzo dużo.
No ale już mamy ze dwie zmarnowane, wiesz, do wyrzucenia są, nie?
No się wyrzucają, że to się spali, no czemu już?
Ale już zamiecione przecież, tam reszta też jest namoknięta.
Tak, no 4 od razu. Nie wiem, czy jedna się no namoknięte to są, ale...
A mokrego nie wrzucisz tutaj. No tak jak z tym peletem, jak leżał na zewnątrz, nie? Jak to tylko złapie, to później już nie puszcza tej wilgoci.
No to tak. <clears throat>
No to tak. Miało być nagrywane, ale kręcimy o 15 drugi film.
No nie wiem, czy drugi, no drugi to chyba razem, bo... Zresztą dobra, no nieważne który, różnica który.
No dobra, wgrywamy. No mniejsza o to, mniejsza o to. No. Dobra. Dobra, to może tutaj skończę, bo coś nam się humory chyba psują, czy nie?
No psują nam się, ale to nie znaczy, że musimy kończyć. No ciężko jest robić wszystko naraz. Sprzątać, gotować, dzieci pilnować
A to do mnie, że
i nagrywać i w ogóle, wiecie, wszystko naraz. No i tak, pomimo tego, że ja...
no to ja na swoją obronę mam tylko to, że sporo nagrywam i nawet większość bym powiedział.
No tak, właśnie dlatego.
A że teraz nic nie robię, no ciężko mi cokolwiek poradzić.
No więc ja nie nagrywam. No życie, tak po prostu jest. I już. Dzieciaki u góry na razie się nie kłócą, o dziwo, ale jak tylko zaczną, to jeszcze bardziej nam się humory popsują. Także <clears throat> może wyczuwają i dlatego się nie kłócą.
No.
Przynajmniej trochę na dworze pobyły, pies ogarnięty. Mama przed chwilą nam jeszcze paczkę jajek przywiozła, ale się bardzo do siebie nie zbliżaliśmy, bo chyba coś ich tam bierze. Znaczy coś, no nie wiem co, ale później ci powiem.
Przeziębienie znowu.
No w każdym razie moglibyśmy się pozarażać, więc lepiej było się bardzo tam nie widzieć.
Mhm. Oho. Co tam?
Co teraz, Nino?
Z którą się pobiłeś?
Nie chcę pomóc w odkurzaniu.
Kto ci nie chce pomóc?
Matylda.
Na razie poczekaj, poczekaj, zanim dojdziemy do sprzątania, do odkurzenia.
Władek.
Posprzątajcie to, co się da bez odkurzania.
Ale posprzątali.
I wszystko jest poukładane.
Jesteś pewien, że pod łóżkiem i pod szafkami nic nie ma? Schyl się i zobacz. Papierki, wszystkie orzeszki i tak dalej.
Klocki, puzzle, wszystkie.
To też się sprząta, Władek. Do dzieła. Ale nie do kosza tam, tylko bierzecie reklamówkę, wrzucacie to i znosicie na dół.
Co? Zza kosza, nie worek, nie bierz worka, tylko zza kosza tutaj na dole.
Do dzieła. Drugi dzień to robicie, a w zasadzie drugi tydzień, więc już chyba starczy.
Weźcie sobie taką reklamówkę plastikową i do tego wszystkie śmieci takie porzucacie, dobra?
Do dzieła. Im szybciej, tym lepiej.
<clears throat> No to tak. <clears throat> Która jest godzina? 15?
No, 10 po.
No to i tak już pora na jedzenie, więc idę zrobić obiad. I tak.
No dobra. To ja piję kawkę i się opierdzielam dalej. To uszanowanko.